Jest takie mądre powiedzenie, że piękna dziewczyna nie zawsze jest wierna, a wierna nie zawsze jest piękna. Jaki morał z tego wynika? Wynika z tego morał następujący, że często piękność nie zawsze oznacza, że wnętrze tej osoby będzie krystalicznie czyste, bo zazwyczaj bywa tak, że brzydka dziewczyna naprawdę jest wewnętrznie piękna i naprawdę szanuje cię i kocha jak należy, a piękna dziewczyna wewnętrznie zgnita często przez swój materializm i nie tylko. I często będzie się uganiała za facetami, którzy mają hajs, dom, willę z basenem czy drogi samochód, niż będzie cię szanowała. Zawsze przeważnie będzie cię wykorzystywała po to, żebyś tylko był takim typowym pługiem rolnym do zarabiania pieniędzy i wysługiwania się tobą. A jeżeli naprawdę dziewczyna ciebie kocha, to będzie cię szanowała, jakim jesteś i nie będziesz się musiał dla niej zmieniać. Pozdrawiam serdecznie.